Dzień dobry Państwu. Julita Raszewska. Witam w kolejnym odcinku Kawy z adwokatem. Dziś omówimy instytucję prawną o wyjątkowym charakterze, która ingeruje w sferę zdolności prawnej osoby fizycznej – ubezwłasnowolnienie. To środek prawny stosowany w sytuacjach, gdy osoba nie jest w stanie samodzielnie podejmować czynności prawnych w sposób świadomy i odpowiedzialny, a jej dobro wymaga ochrony prawnej poprzez ustanowienie opiekuna lub kuratora. Ubezwłasnowolnienie polega na ograniczeniu lub pozbawieniu zdolności do czynności prawnych osoby fizycznej. Oznacza to, że osoba taka nie może w pełni samodzielnie wykonywać czynności prawnych, a w razie potrzeby działa przez opiekuna lub kuratora. Polskie prawo przewiduje dwa rodzaje ubezwłasnowolnienia. Ubezwłasnowolnienie całkowite oraz częściowe. Ubezwłasnowolnienie całkowite to pełne pozbawienie zdolności do czynności prawnych stosowane w przypadku osób, które z powodu choroby psychicznej lub innego rodzaju zaburzeń psychicznych nie są w stanie kierować swoim postępowaniem w żadnym zakresie. Natomiast ubezwłasnowolnienie częściowe to ograniczenie zdolności do czynności prawnych w zakresie wyznaczonym przez sąd. Osoba częściowo ubezwłasnowolniona zachowuje zdolność do niektórych czynności, najczęściej codziennych lub zwykłego zarządu, ale do innych wymagana jest zgoda opiekuna lub kuratora. Ubezwłasnowolnienie wymaga orzeczenia sądu. Nie jest możliwe na podstawie umowy ani decyzji administracyjnej. Wniosek o ubezwłasnowolnienie może wnieść każda osoba zainteresowana dobrem potencjalnego uczestnika postępowania, w tym członek rodziny lub prokurator, a także instytucje zobowiązane do opieki nad osobą dorosłą. Sąd przed wydaniem orzeczenia zleca biegłemu lekarzowi psychiatrii lub psychologowi przeprowadzenie badania stanu psychicznego osoby objętej wnioskiem. Opinia biegłego stanowi dowód kluczowy, pozwalający sądowi ocenić, czy zachodzi przesłanka ubezwłasnowolnienia i w jakim zakresie należy je zastosować. Orzeczenie sądu określa rodzaj ubezwłasnowolnienia, wyznacza opiekuna lub kuratora, a w przypadku częściowego ubezwłasnowolnienia określa zakres czynności prawnych, które osoba może samodzielnie wykonywać. Ubezwłasnowolnienie całkowite powoduje, że osoba traci zdolność do samodzielnego podejmowania czynności prawnych, a wszystkie czynności prawne podejmowane przez nią bez udziału opiekuna są nieważne.
Ubezwłasnowolnienie częściowe natomiast skutkuje zachowaniem zdolności do czynności zwykłego zarządu lub innych czynności określonych przez sąd, jak również koniecznością zgody kuratora na czynności wykraczające poza zakres wyznaczony przez sąd. Opiekun lub kurator jest zobowiązany do podejmowania decyzji w imieniu osoby ubezwłasnowolnionej w zakresie przyznanym przez sąd, zarządzania majątkiem tej osoby zgodnie z przepisami prawa, a także do składania regularnych sprawozdań sądowi o swojej działalności i stanie majątku podopiecznego. Ubezwłasnowolnienie jest środkiem wyjątkowym i stosuje się je tylko wtedy, gdy jest to absolutnie konieczne dla ochrony osoby lub jej majątku. Sąd kieruje się następującymi zasadami. Proporcjonalności. Zakres ubezwłasnowolnienia musi odpowiadać stopniowi ograniczeń zdolności osoby do czynności prawnych. Zasadą dobra osoby. Ubezwłasnowolnienie wprowadza ograniczenia wyłącznie w celu ochrony interesów osoby fizycznej. Nie może być stosowane nadmiernie ani arbitralnie, a także zasadą kontroli sądowej. Zarówno opiekun, jak i kurator podlegają nadzorowi sądu, który może w każdej chwili zmienić zakres ubezwłasnowolnienia, odwołać opiekuna lub wyznaczyć nowego. Podsumowując, ubezwłasnowolnienie jest instytucją prawną chroniącą osoby, które nie są w stanie samodzielnie podejmować decyzji prawnych. Nie jest karą ani represją, lecz środkiem ochronnym. Wprowadza ograniczenie zdolności do czynności prawnych w zakresie niezbędnym dla ochrony osoby i jej majątku. Procedura wymaga orzeczenia sądu, opinii biegłych oraz wyznaczenia opiekuna lub kuratora, a wszelkie ograniczenia są stosowane proporcjonalnie i kontrolowane przez sąd. Każde postępowanie w tej materii jest indywidualnie oceniane, a celem całego procesu jest ochrona osoby ubezwłasnowolnionej przy poszanowaniu jej praw i godności. Proszę Państwa, to tyle w dzisiejszym odcinku Kawy z adwokatem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym spotkaniu.